Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Womackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today is the end of my first week, and this is the only week I'm talking about what is a Christian.
Dzisiaj kończy się mój tydzień i jest to jedyny tydzień, w którym mówię o tym, kim jest chrześcijanin.
And this is just real foundational stuff, but I tell you, it's important to articulate this.
To naprawdę podstawowe kwestie, ale ważne jest, aby o nich powiedzieć.
It's important for people who really have made Jesus their Lord and have been born again or born from above to understand what happened to them.
To ważne dla ludzi, którzy naprawdę uczynili Jezusa swoim Panem i narodzili się na nowo, czy też narodzili się z góry, aby zrozumieli, co się z nimi stało.
And so this is just a very quick introduction. This is my fifth day on this, and the book is entitled The New You and the Holy Spirit.
To bardzo szybkie wprowadzenie. To mój piąty dzień na ten temat.
Now, this is what I give out to people who come forward in my meetings to explain to them what true salvation is and the baptism of the Holy Spirit.
Książka nosi tytuł Nowy Ty i Duch Święty i daję ją ludziom, którzy wychodzą do przodu na moich spotkaniach, aby wyjaśnić im, czym jest prawdziwe zbawienie i chrzest w Duchu Świętym.
And there are just a huge amount of people who consider themselves to be Christians because they acknowledge Christian things, Christian principles and rules and regulations versus Muslim, Hindu, Buddhist or something.
Istnieje ogromna ilość ludzi, którzy uważają się za chrześcijan, ponieważ uznają chrześcijańskie zasady, reguły i regulacje zamiast muzułmańskich, hinduskich, buddyjskich czy innych.
But there's many of those people that aren't truly born again.
Ale wielu z tych ludzi nie jest prawdziwie narodzonych na nowo.
You can't go anywhere in your relationship with God until you get it established.
Nie będziesz mieć relacji z Bogiem, jeśli nie ustalisz, czy rzeczywiście jesteś narodzony na nowo, narodzony z góry.
Are you truly born again, born from above? Do you have a relationship with God or just an acknowledgement that God exists?
Masz relację z Bogiem, czy jedynie uznanie, że Bóg istnieje?
Are you just trying to be a good person, or have you been changed, exchanged on the inside to where you now have the life of God?
Jedynie starasz się być dobrym człowiekiem, czy zostałeś zmieniony, wymieniony wewnątrz i masz teraz życie Boga?
True Christianity is all about a relationship with God, not just a belief system, not just doctrine, but it's a relationship.
W prawdziwym chrześcijaństwie chodzi tylko o relację z Bogiem, a nie system wierzeń czy doktrynę. To relacja.
I've heard it said before that a person with a relationship is never at the mercy of a person with an argument.
Słyszałem kiedyś, że człowiek z relacją nigdy nie jest zdany na łaskę osoby z argumentem.
And so much of what is said about Christianity today is all intellectual and arguments and theology and doctrine.
A wiele z tego, co mówi się dzisiaj o chrześcijaństwie, jest tylko intelektualne. To argumenty, teologia i doktryna, ale mówię ci, kiedy doświadczysz Boga, kiedy Bóg przyjdzie i zamieszka w twoim wnętrzu, stajesz się zmienionym człowiekiem.
But I tell you, once you experience God, once God comes and lives on the inside of you, you become a changed person. I've used this story before, but I remember being in Vietnam, and I was relatively new in the Lord.
Opowiadałem tę historię już wcześniej, ale pamiętam, jak byłem w Wietnamie. Byłem względnie nowy w Panu, nawróciłem się, kiedy miałem 8 lat, ale naprawdę zacząłem szukać Pana i być podekscytowany Panem, kiedy miałem 18.
I got born again when I was 8, but I only really started seeking the Lord and being excited about the Lord when I was 18. And so I was only 19 and 20 when I was in Vietnam.
Miałem tylko 19-20 lat, kiedy byłem w Wietnamie i pamiętam pewnego ateistę, który przychodził na studium biblijne, które prowadziłem.
And I remember an atheist coming into this Bible study that I was holding. He was a Princeton graduate, and he was much more articulate than I was, and he was very educated, and he had all of these questions, and he started asking questions and then ridiculing what I was teaching.
Był absolwentem Princeton, był dużo bardziej elokwentny ode mnie, był bardziej wykształcony i miał wiele pytań. Zaczął zadawać pytania, a potem wyśmiewał to, czego uczyłem.
And he got up, walked out of my Bible study, and all of the Bible study left with him.
Wstał i wyszedł z mojego studium biblijnego, a całe spotkanie poszło z nim.
Every single person, 6 or 7 people, left with him.
Wszystkie osoby, 6 czy 7 osób wyszło razem z nim.
And he just made a fool of me.
Zrobił ze mnie głupka.
And you know what? I felt embarrassed.
I wiesz co?
I felt like, man, I didn't do a very good job.
Czułem się zawstydzony, czułem, że nie wykonałem dobrej roboty.
I was praying and saying, God, what could I have done different?
Modliłem się, mówiąc: Boże, co mogłem zrobić inaczej?
But I didn't doubt my relationship with God because it's a relationship.
Ale nie zwątpiłem w moją relację z Bogiem, ponieważ to jest relacja.
I mean, one of the things I told this guy, he was saying there is no God.
Tamten człowiek powiedział: nie ma Boga.
I said, how can you say that? I talked to him today.
Zapytałem, jak możesz tak mówić?
He talked to me. He tells me things.
Rozmawiałem z nim dzisiaj.
He's spoken things to me.
On rozmawia ze mną, mówi do mnie.
And I was, you know, this guy, he could out-argue me.
Powiedział mi różne rzeczy. Ten człowiek mógł wygrać ze mną na argumenty, był dużo mądrzejszy ode mnie, ale ja miałem relację z Bogiem i nie możesz mi wmówić, że Bóg nie istnieje, kiedy ja z Nim rozmawiam i On do mnie mówi i dokonał różnych rzeczy w moim życiu.
He was much smarter than I was, but I had a relationship with God, and you just can't tell me that God doesn't exist when I talk to him, and he talks to me, and he's done things in my life. And so I was praying and saying, God, what could I have done differently?
Tak więc modliłem się, mówiąc: Boże, co mogłem zrobić inaczej?
And he walks back in, this atheist walks back in about 30 minutes later and sits down.
A on wrócił, ten ateista, wrócił jakieś 30 minut później i usiadł.
And I was praying, oh, God, give me another chance.
Modliłem się.
Help me to witness to this guy.
Boże, daj mi drugą szansę, pomóż mi świadczyć temu człowiekowi.
And he came over and he says, I want what you have.
A on wrócił i powiedział: chcę tego, co ty masz.
And I was just shocked because he had out-argued me. He convinced these other people that left with him, made me look like a fool.
Byłem w szoku, ponieważ wygrał ze mną na argumenty, przekonał resztę ludzi, którzy z nim wyszli, sprawił, że wyglądałem jak głupek, a jednak chciał tego, co miałem ja.
And yet he wanted what I had. And I <laughs> said, why do you want what I have? And he says, my whole life is based on an argument.
Zapytałem, dlaczego chcesz tego, co mam ja?
I out-argued you.
Powiedział, całe moje życie jest oparte o argumenty.
I made a fool out of you. He says, if somebody was to do that to me, I'd kill myself.
Wygrałem z tobą na argumenty, zrobiłem z ciebie głupka. Gdyby ktoś zrobił mi coś takiego, zabiłbym się, ale ty masz coś, co nie jest tylko argumentem.
And he says, but you have something that's not just an argument. You've got a relationship.
Masz relację.
God is real to you.
Bóg jest dla ciebie prawdziwy, masz relację.
You have a relationship. And see, this is what I'm saying, is true Christianity is all about a relationship with God.
Widzisz, właśnie o tym mówię. W prawdziwym chrześcijaństwie chodzi tylko o relację z Bogiem.
If all you've got is a set of doctrines, if all you've got is a theology that you have ascribed to, but you haven't really encountered God, then you need to be born again.
Jeśli wszystko, co masz, to zestaw doktryn, jeśli wszystko, co masz, to teologia, którą możesz opisać, ale naprawdę nie spotkałeś się z Bogiem, to musisz narodzić się na nowo, musisz stać się nowym stworzeniem.
You need to become a new creature. I've used this verse before, but 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature.
Użyłem już ten werset, ale drugi list do Koryntian, 5 rozdział, 17 werset. Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, to co stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe.
Old things are passed away. Behold, all things are become new. When you truly accept the Lord and establish this relationship with God Almighty through His Son, Jesus, then you become a new person on the inside.
Kiedy naprawdę przyjmujesz Pana i rozpoczynasz relację z Wszechmocnym Bogiem przez Jego Syna, Jezusa, wtedy stajesz się wewnątrz nową osobą.
And it goes on to say in verse 18, all things are of God who hath reconciled us to Himself by Jesus Christ.
Werset 18 mówi dalej, a wszystko to jest z Boga, który nas pojednał ze sobą przez Jezusa Chrystusa i dał nam służbę pojednania.
Notice the terminology, who hath reconciled. The word reconciled means to make friendly again or to bring into agreement.
Zwróć uwagę na słownictwo, które pojednał nas. Słowo pojednać oznacza uczynić przyjacielskim na nowo lub doprowadzić do zgody.
If you take your bank statement and then you compare that with your checkbook, you're reconciling these two accounts.
Jeśli weźmiesz wyciąg ze swojego konta i porównasz go ze swoją książeczką czekową, jednasz ze sobą te dwa rachunki.
You're making them say the same thing. If they're different, you got to figure out what the difference is until they say the same thing.
Sprawiasz, że mówią to samo.
So this is saying that God has reconciled us.
Jeśli się różnią, to musisz odkryć, co jest różnicą, aż będą mówić to samo.
He's brought us into harmony with God.
Tak więc ten werset mówi, że Bóg nas pojednał, wprowadził nas w harmonię z Bogiem.
We are now in union with God. And notice it says He hath reconciled us.
Jesteśmy teraz w jedności z Bogiem. Zauważ, że ten fragment mówi, że On pojednał nas.
Again, there are many people that think that Christianity is an acceptance of a belief system, and you make this acceptance, but you just are basically saved and stuck until you die and go to heaven.
Powtarzam, wielu ludzi myśli, że chrześcijaństwo to przyjęcie systemu wierzeń, że przyjmujesz je, ale tak właściwie jesteś zbawiony i tkwisz, dopóki nie umrzesz i nie pójdziesz do nieba. A dopiero w niebie wszystko się zmieni.
And then in heaven is when everything changes. In heaven is when your body changes and when your mind is completely renewed.
W niebie zmieni się twoje ciało i całkowicie odnowi się twój umysł.
But right now, at this moment, you are a new creation, a new creature in your spirit.
Ale teraz, w tej chwili, jesteś nowym stworzeniem w swoim duchu i wszystko, co stare, cała twoja grzeszność, cała twoja bezbożność przeminęła i wszystko stało się nowe.
And old things, all of your sinfulness, all of your ungodliness is gone, and all things have become new. It's amazing how many people have called out to Jesus to be their Lord, but they don't understand this.
To zadziwiające, jak wielu ludzi zawołało do Jezusa, aby był ich Panem, ale nie rozumieją tego.
And it's because you can't see your spirit in a mirror.
Jest tak, ponieważ nie możesz zobaczyć swojego ducha w lustrze.
And because you can't see it and because you can't feel it, most people are just dominated by what they see and feel, and they think, well, nothing has changed.
I dlatego, że nie możesz go zobaczyć i poczuć, większość ludzi jest zdominowana przez to, co widzą i czują.
And so they're waiting on heaven before they can really begin to experience the power of God.
I myślą, nic się nie zmieniło, więc czekają na niebo, zanim będą mogli zacząć naprawdę doświadczać Bożej mocy.
But the truth is, 1/3 of your salvation is over. In your spirit, it's as perfect, as pure right now as it will be 1,000,000 years from now in eternity.
Ale prawda jest taka, że 1/3 twojego zbawienia już jest zakończona. Twój duch jest teraz tak doskonały i czysty, jak będzie za milion lat od teraz w wieczności.
It's perfect. And to the degree that you can renew your mind and act in agreement with your spirit, you can experience this supernatural life of God right here in this life.
Jest doskonały i do tego stopnia, w jakim odnowisz swój umysł i będziesz postępował w zgodzie ze swoim duchem, możesz doświadczać tego nadnaturalnego Bożego życia tutaj, w tym życiu.
This also helps you to understand how God can love you.
To także pomaga ci zrozumieć, jak Bóg może cię kochać, ponieważ wielokrotnie, kiedy ludzie przychodzą do Pana i są przekonywani o swoim grzechu i mówią: Boże, potrzebuję Twojego przebaczenia, i proszą o przebaczenie, może przyjmują, że nie pójdą do piekła, ale nie mogą tak naprawdę zrozumieć, jak Bóg, wszechmocny, święty Bóg może kochać ich, ponieważ byli grzeszni.
Because many times when people come to the Lord and they're convicted of their sin and they say, oh God, I need your forgiveness, and they cry out for forgiveness, they may accept that they aren't going to go to hell, but they can't really understand how God, Almighty, Holy God, can love them because they've been sinful. And even after you're born again, you still don't do everything right. You still fail to love the way that you should.
I nawet po nowonarodzeniu nadal nie robisz wszystkiego właściwie, nadal zawodzisz w kochaniu, tak jak powinieneś, nadal zawodzisz w byciu oddanym Bogu tak, jak chciałbyś być.
You still fail to be as committed to God as you would like to be. And you're just never perfect. That's one of the problems of having a fallen body that we live in.
Nigdy nie jesteś doskonały.
And people can get down on themselves and live a very condemned life, and they'll sing these songs about when we all get to heaven, what a day that's going to be.
To jeden z problemów z posiadaniem upadłego ciała, w którym żyjemy. Ludzie potrafią być dla siebie krytyczni i żyć w wielkim potępieniu.
But did you know that God hath already reconciled us?
Będą śpiewać pieśń, kiedy pójdziemy do nieba, jakiż to będzie to dzień.
And the way you understand this is to understand it's in your spirit that you've been reconciled to God.
Ale wiesz, że Bóg już nas pojednał i wnioskujesz to przez zrozumienie, że to w twoim duchu zostałeś pojednany z Bogiem.
Your spirit is the part of you that is changed.
To twój duch jest częścią ciebie, która została zmieniona.
And John chapter 4, verse 24 says, God is a spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and in truth.
Ewangelia Jana, 4 rozdział, 24 werset mówi: Bóg jest duchem, więc ci, którzy go czczą, powinni go czcić w duchu i w prawdzie.
The only way you can really relate to God is spirit to spirit.
Jedyny sposób, w jaki tak naprawdę możesz odnosić się do Boga, to duch do ducha.
Your spirit's been changed, and your spirit is now as holy and righteous and pure as Jesus is if you've made Jesus your Lord.
Twój duch został zmieniony i jest teraz tak święty, sprawiedliwy i czysty jak Jezus, jeśli uczynisz Jezusa swoim Panem.
And if you could understand these little simple things that I'm saying, then you can begin to have a dynamic relationship with God because you no longer are living under this sense of unworthiness and guilt and shame.
Jeśli możesz zrozumieć te proste rzeczy, o których mówię, wtedy możesz zacząć posiadać dynamiczną relację z Bogiem, ponieważ nie żyjesz już w poczuciu bezwartościowości, winy i wstydu.
In your natural self, in your body, your actions will never be perfect.
W twoim naturalnym ja, w twoim ciele, twoje czyny nigdy nie będą doskonałe, twoje myśli nigdy nie będą doskonałe, twoje emocje nigdy nie będą doskonałe, więc nie jesteś doskonały i nie jesteś w stanie mieć prawdziwej relacji z Bogiem w tym, co Biblia nazywa twoim ciałem, w fizycznym i emocjonalnym wymiarze, ale w duchu jesteś doskonały.
Your thoughts will never be perfect. Your emotions will never be perfect. And so you aren't perfect and you aren't capable really of fellowshipping with God in just what the Bible calls your flesh, your physical, emotional realm. But in the spirit, you are perfect. Hebrews chapter 12, verse 23 says that we've come to the spirits of just men made perfect.
List do Hebrajczyków, 12 rozdział, 23 werset mówi, że przyszliśmy do duchów sprawiedliwych uczynionych doskonałymi.
Your spirit is made perfect. And therefore, you Are in a God class in your spirit, not in your body.
Twój duch został uczyniony doskonałym i w związku z tym znajdujesz się w klasie Boga, ale w swoim duchu, nie w swoim ciele.
It's going to be changed, not in your soul. It's going to be renewed. But your spirit is right now created in God's class because it's the Spirit of His Son that's sent into our hearts, Galatians chapter 4.
Ono zostanie zmienione nie w twojej duszy, ona zostanie odnowiona, ale twój duch jest teraz stworzony na klasę Boga, ponieważ to duch Jego Syna, który został posłany do naszych serc, list do Galacjan, rozdział 4.
And so if you are recognizing who you are in the Spirit and worshiping God through the Spirit, you can have a dynamic relationship with God now.
Tak więc jeśli uznajesz to, kim jesteś w duchu i uwielbiasz Boga przez ducha, możesz mieć dynamiczną relację z Bogiem w tej chwili.
You can experience His love, His joy and peace, His power, His anointing, the gifts of the Spirit that will show you things to come and give you divine leadership and show you His will.
Możesz doświadczać Jego miłości, Jego radości i pokoju, Jego mocy, Jego namaszczenia, darów ducha, które pokażą ci to, co nadejdzie, dadzą ci Boże prowadzenie i pokażą ci Jego wolę.
You can hear the voice of God, not just with your physical ears, but in your spirit.
Możesz słyszeć Boży głos nie tylko fizycznymi uszami, ale w swoim duchu.
See, all of these things are true, and this just transformed my life when I saw this, because if you are just trying to experience God only in the physical, there are times that God will manifest.
Widzisz, to wszystko jest prawdą i to przemieniło moje życie, kiedy to zobaczyłem, ponieważ jeśli starasz się doświadczać Boga tylko w wymiarze fizycznym, to będą chwile, kiedy Bóg się objawi i będą działy się jakieś fizyczne rzeczy, ale Bóg jest duchem i żeby naprawdę Go czcić, musisz robić to w duchu i w prawdzie.
There will be some physical things happen, but God is a spirit. And to really worship Him, you've got to do it in spirit and in truth. And unless you renew your mind to this and understand you're already reconciled, that He's already taken all of your sins away.
Jeśli nie odnowisz w tym swojego umysłu i nie zrozumiesz, że już jesteś pojednany, że On już zabrał wszystkie twoje grzechy, że nie jest to coś, co wydarzy się w przyszłości, to wykonało się w chwili, kiedy narodziłeś się na nowo.
It's not something that's going to happen in the future. It's already done the moment you get born again. You know, I don't have time to go through all of these verses, but let me just highlight a few.
Nie mam czasu, żeby przeczytać wszystkie te wersety, ale pozwól, że kilka podkreślę.
Let's turn over to Hebrews chapter 9, and let me just quickly go through this.
Przejdźmy do listu do Hebrajczyków, rozdział 9 i pozwól, że szybko przez to przejdę.
And again, I've got teaching that goes into great detail on every one of these points.
Powtarzam, mam nauczanie, które wchodzi w duże szczegóły na temat każdego z tych punktów.
But in Hebrews chapter 9 and verse 12, neither by the blood of goats and calves, but by his own blood he entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us.
List do Hebrajczyków, 9 rozdział, 12 werset, ani nie przez krew kozłów i cieląt, ale przez własną krew wszedł raz do miejsca najświętszego, zdobywszy wieczne odkupienie. Słowo odkupienie, zgodnie z listem do Efezjan, rozdział 1, list do Kolosjan, rozdział 1, mówi, że odkupienie to przebaczenie naszych grzechów, definiuje to.
The word redemption, according to Ephesians chapter 1, Colossians chapter 1, it says the forgiveness of sin. Redemption, that is the forgiveness of our sins. It defines it.
Odkupienie odnosi się do przebaczenia twoich grzechów.
Redemption is referring to the forgiveness of your sins. And this says he entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us, or eternal forgiveness of sins.
A ten fragment mówi, wszedł raz do miejsca najświętszego, zdobywszy wieczne odkupienie, czy też wieczne przebaczenie grzechów.
In other words, when you make Jesus your Lord and when you get changed on the inside, this isn't something that only happens until the next time you sin, and then you lose it.
Innymi słowy, kiedy uczyniłeś Jezusa swoim Panem i zostałeś zmieniony wewnątrz, nie jest to coś, co ma miejsce tylko do następnego razu, kiedy zgrzeszysz, a potem to tracisz i twój duch znowu staje się zanieczyszczony i musisz iść do Boga i znowu otrzymać przebaczenie albo na nowo narodzić się na nowo, czy też mieć na nowo przebaczone.
Your spirit becomes contaminated again, and you've got to go to God and get forgiven again, or born again again, or re-forgiven.
Nic z tego nie jest prawdą.
None of those things are true. When you got born again and when you make Jesus your Lord, you get changed from that moment on, and your sins, past, present, and even future sins are forgiven.
Kiedy rodzisz się na nowo i kiedy czynisz Jezusa swoim Panem, w tym momencie zostajesz zmieniony i twoje grzechy, przeszłe, teraźniejsze, a nawet przyszłe grzechy są przebaczone.
Now, does this mean we're just free to go live in sin?
Czy to oznacza, że możemy iść żyć w grzechu?
First of all, the Bible teaches in Romans chapter 6, 1 John chapter 2, and other places that if you're truly born again, your nature's been changed.
Po pierwsze, Biblia naucza w liście do Rzymian, rozdział 6 i w pierwszym liście Jana, rozdział 3 i w innych miejscach, że jeśli naprawdę jesteś narodzony na nowo, zmieniła się twoja natura i nie chcesz żyć w grzechu.
You don't want to live in sin. Any person who would take what I'm saying and say, man, I love this, I could just go live in sin because All my sins are forgiven.
Każdy, kto przyjąłby to, co mówią i powiedziałby: ludzie, uwielbiam to, mogę iść żyć w grzechu, ponieważ moje grzechy są przebaczone.
You were never born from above. You've never been born again. You don't have this new nature on the inside of you, or you would never think that way.
Nigdy nie narodziłeś się z góry, nigdy nie narodziłeś się na nowo, nie masz tej nowej natury w swoim wnętrzu, inaczej nigdy byś tak nie pomyślał.
This is not to free you to sin, but it is to free you from the condemnation and the guilt that comes along with sin, because even after you're born again, you will fail to be the person that you're supposed to be.
To nie ma uwolnić cię do grzechu, ale ma uwolnić cię od potępienia i poczucia winy, które wiążą się z grzechem, ponieważ nawet po tym, jak narodziłeś się na nowo, zawiedziesz w byciu osobą, którą być powinieneś.
And it really changes everything to understand that even though you haven't been the person you're supposed to be, you're forgiven.
Tak naprawdę wszystko zmienia.
Even before you do it, you're forgiven.
Zrozumienie, że chociaż nie jesteś tym, kim być powinieneś, jest ci przebaczone.
Your sins are forgiven before you ever commit them.
Nawet zanim to zrobisz, jest ci przebaczone.
This is after you get born again.
Twoje grzechy są przebaczone, zanim w ogóle je popełnisz.
And somebody might argue with that and say, that doesn't make any sense at all.
Ma to miejsce po tym, jak narodziłeś się na nowo.
How can God forgive a sin before you commit it?
Ktoś może się z tym nie zgadzać, to nie ma żadnego sensu.
Well, Jesus only died for our sins one time, 2,000 years ago on the cross, and He has never died for your sins again.
Jak Bóg może przebaczyć grzech, zanim go popełnisz? Cóż, Jezus umarł za nasze grzechy tylko raz, 2000 lat temu na krzyżu i nigdy więcej nie umarł ponownie za twoje grzechy.
If you can't get your sins forgiven before you commit them, then you can't get saved today, because He died for sins 2,000 years ago.
Jeśli twoje grzechy nie mogą być przebaczone, zanim je popełnisz, to znaczy, że nie możesz być dzisiaj zbawiony, ponieważ On umarł za grzechy 2000 lat temu.
I don't know how God does it, but God can pay for sins before you even commit them. That's what the Scripture teaches.
Nie wiem, jak Bóg to robi, ale Bóg potrafi zapłacić za grzechy jeszcze zanim je popełnisz.
You have eternal redemption. Now, this doesn't mean that you just go live in sin, because first of all, your nature's changed.
Tego naucza Pismo. Masz wieczne odkupienie.
If you are truly born again, if you've truly been changed, if you become a new creature, you don't want to live in sin.
Nie oznacza to, że idziesz żyć w grzechu, ponieważ po pierwsze zmieniła się twoja natura. Jeśli jesteś naprawdę narodzony na nowo, jeśli naprawdę zostałeś zmieniony, jeśli stałeś się nowym stworzeniem, to nie chcesz żyć w grzechu.
And the second reason that you don't do it is because Romans chapter 6, verse 16 says, Know ye not that to whom ye yield yourselves servants to obey, his servants ye are to whom ye obey, whether of sin unto death or of obedience unto righteousness.
Drugim powodem, dlaczego tego nie robisz, jest to, że list do Rzymian, rozdział 6, werset 16 mówi: czyż nie wiecie, że komu oddajecie siebie jako słudzy w posłuszeństwo, komu jesteście posłuszni, tego jesteście sługami?
If you yield to sin, you are yielding yourself to the person that inspired that sin, the devil, and you are giving him access to you, freedom to move in your life and just destroy you.
Bądź grzechu ku śmierci, bądź posłuszeństwa ku sprawiedliwości. Jeśli poddajesz się grzechowi, poddajesz się osobie, która zainspirowała ten grzech, diabłu.
And I can guarantee you, if you do that, he's going to eat your lunch and bite the bag.
I dajesz mu dostęp do siebie, wolność do działania w twoim życiu i niszczenia ciebie.
You do not want to do that.
Zapewniam cię, jeśli to zrobisz, on zje twój lunch i obliże sobie po nim palce.
So, it's awesome to know that you have eternal redemption, not because it just frees you to go live in sin, but it frees you from the condemnation that comes when you do fail to be the person.
Nie chcesz tego robić. To wspaniałe wiedzieć, że masz wieczne odkupienie, nie dlatego, że to uwalnia cię do życia w grzechu, ale dlatego, że uwalnia cię od potępienia, które przychodzi, kiedy zawodzisz w byciu tą osobą.
But to the degree that you can, you resist sin because you don't want to give Satan inroad into your life.
Do tego stopnia, do którego możesz, opierasz się grzechowi, ponieważ nie chcesz dawać szatanowi dostępu do twojego życia, a jeśli poddasz się diabłu i dasz mu dostęp, musisz szybko się z tego opamiętać.
And if you do yield to the devil and give Satan inroad, then you need to quickly repent of it. Not for the purpose of getting that sin forgiven between you and God, because He's already done it.
Nie po to, żebyś miał ten grzech wybaczony między tobą a Bogiem, ponieważ On już to zrobił, masz wieczne odkupienie, ale robisz to, żebyś mógł zamknąć drzwi diabłu.
You've got eternal redemption. But you do it so that you can close the door on the devil and say, I repent of what I've done. I turn from this. You no longer have right to move in my life.
Mówisz, opamiętuję się z tego, co zrobiłem, odwracam się od tego, nie masz już więcej prawa do działania w moim życiu, nie dam ci tej możliwości.
I'm not going to give you that opportunity. And that's important. In verse 15 down here, it says, And for this cause he is the mediator of the New Testament, that by means of death, for the redemption of the transgressions that were under the first testament, they which are called might receive the promise of eternal inheritance.
To jest ważne. Werset 15 mówi, i dlatego jest pośrednikiem Nowego Testamentu, ażeby przez śmierć poniesioną dla odkupienia występków popełnionych za pierwszego testamentu, ci, którzy zostali powołani, otrzymali obietnicę wiecznego dziedzictwa.
Again, this is a concept that the average quote-unquote Christian doesn't know.
Powtarzam, to koncepcja, której przeciętny, tak zwany chrześcijanin nie zna.
They don't know about eternal inheritance.
Nie wie o wiecznym dziedzictwie.
There is a huge amount of the body of Christ that believes that every time they sin, they lose their right standing with God, and if they were to die before they get that sin confessed and under the blood, they'd go to hell.
Ogromna część ciała Chrystusa wierzy, że za każdym razem, kiedy grzeszą, tracą swoją pozycję przed Bogiem i gdyby umarli, zanim wyznaliby ten grzech i zanieśli go pod krew, poszliby do piekła.
And that's not true.
To nieprawda.
You have eternal redemption, verse 12 and verse 15, you have eternal inheritance.
Masz wieczne odkupienie. Werset 12 i werset 15. Masz wieczne dziedzictwo.
And as you go on through the book of Hebrews, especially chapter 9, emphasizes this thing about Jesus entered in once and obtained eternal redemption, once to get eternal inheritance.
Kiedy przejdziesz przez list do Hebrajczyków, zwłaszcza rozdział 9, podkreśla, że Jezus wszedł raz i zdobył wieczne odkupienie. Raz, aby zdobyć wieczne dziedzictwo. Umieramy tylko raz, więc Jezus umarł raz i zapłacił za wszystkie nasze grzechy.
We only die once, so Jesus died once and paid for all of our sins. That's the point that's being made over and over and over.
To jest punkt, który jest powtarzany w kółko.
And then in chapter 10, it says in verse 10, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Rozdział 10, werset 10 mówi: za sprawą tej woli jesteśmy uświęceni przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze.
The word sanctified means to set apart or to make holy.
Słowo uświęcić oznacza oddzielić lub uczynić świętym, a przez to, co zrobił Jezus, przez Jego śmierć, kiedy to przyjąłeś i doświadczyłeś nowonarodzenia i zostałeś przemieniony, jesteś uświęcony, uczyniony świętym, zostałeś oddzielony raz na zawsze, raz na zawsze.
And through what Jesus did, through His death, when you accept that and you get this born-again experience and get changed, then you are sanctified, made holy. You are set apart once for all, once for all time. Again, most people think that every time they sin, it's a new infraction against God, and somehow or another they are separated.
Powtarzam, większość ludzi myśli, że za każdym razem, kiedy grzeszą, jest to nowe wykroczenie przeciwko Bogu i że w taki czy inny sposób są oddzieleni, czy to oddzieleni na wieki, czy to oddzieleni od Jego radości, pokoju, błogosławieństwa i że Bóg cię nie użyje, nie namaści, jeśli masz jakiś grzech w swoim życiu.
Either He's separated eternally or separated from His joy and peace and His blessing, that God won't use you or anoint you if you've got any sin in your life. If you believe that, you're never going to have any joy and peace and power and anointing because you do not deserve it, ever.
Jeśli w to wierzysz, nigdy nie będziesz mieć radości, pokoju, mocy i namaszczenia, ponieważ na nie nie zasługujesz.
Even when you think you're doing real good, you're still coming short of what God wants you to be.
Nigdy. Nawet kiedy wydaje ci się, że idzie ci naprawdę dobrze, nadal brakuje ci do tego, kim Bóg chce, żebyś był.
You have to worship God in spirit and in truth, John 4:24. And in the Spirit, you are transformed.
Musisz czcić Boga w duchu i w prawdzie.
You're brand new, and you are eternally redeemed.
Ewangelia Jana, 4 rozdział, 24 werset.
You have eternal inheritance. You've been sanctified and perfected for all.
I w duchu jesteś przemieniony, jesteś zupełnie nowy i jesteś odkupiony na wieki.
Your spirit is perfect. And since God is a spirit, He's looking at you in the Spirit, and He's not dealing with you based on how you act in your physical body.
Masz wieczne dziedzictwo, zostałeś uświęcony i uczyniony doskonałym na zawsze. Twój duch jest doskonały. I skoro Bóg jest duchem, On patrzy na ciebie w duchu i nie traktuje cię na podstawie tego, jak postępujesz w swoim fizycznym ciele.
He's dealing with you based on how you are in your spirit. If you are acting and doing everything right in your actions, but your spirit is wrong, you hadn't been born from above, then God cannot, will not flow through you and use you the way that He would a believer, because you are not in relationship with Him.
On traktuje cię na podstawie tego, jaki jesteś w swoim duchu. Jeśli twoje postępowanie i wszystkie uczynki są dobre, ale twój duch jest zły, nie narodziłeś się z góry, wtedy Bóg nie może i nie będzie się przez ciebie poruszał i używał cię tak, jak używałby wierzącego, ponieważ nie jesteś z Nim w relacji.
But on the other hand, if you are born again, your spirit is perfect.
Z drugiej strony, jeśli jesteś narodzony na nowo, twój duch jest doskonały, jest odkupiony na wieki, ma wieczne dziedzictwo, jest uświęcony, jest uczyniony doskonałym na zawsze i nawet jeśli źle postąpisz, Bóg odnosi się do ciebie na podstawie tego, kim jesteś w twoim duchu, a nie na podstawie twoich uczynków.
It's eternally redeemed. It's got eternal inheritance. It's sanctified. It's perfected forever. And even if you act wrong, God relates to you based on who you are in your spirit and not your actions. Now again, that leads some people to criticize and say, so you're saying a person can just go act however they want to.
Powtarzam, to prowadzi niektórych do krytykowania.
If you are truly changed on the inside, it will change you on the outside, but it's not going to Automatically.
Więc mówisz, że każdy może zachowywać się jak tylko chce? Jeśli jesteś naprawdę zmieniony wewnątrz, to zmieni cię na zewnątrz.
It's not going to happen instantly. And along this journey, you're going to make some mistakes, and there is plenty of grace and forgiveness.
Ale nie stanie się to automatycznie, nie stanie się to natychmiast. W trakcie podróży popełnisz błędy, ale czeka na ciebie obfitość łaski i przebaczenia.
I am not preaching that you just go live in sin, but I am preaching that if you are truly born again, you still will sin and come short, and you do not lose your right standing with God, because that's based on who you are in the Spirit and not based upon your actions.
Nie głoszę, że masz iść żyć w grzechu, ale głoszę, że jeśli jesteś prawdziwie narodzony na nowo, to nadal będziesz grzeszył i będzie ci brakowało, ale nie tracisz twojej właściwej pozycji przed Bogiem, ponieważ jest to zależne od tego, kim jesteś w duchu, a nie od twojego postępowania.
Man, that is good news. That is nearly too good to be true news.
To jest dobra wiadomość, to prawie zbyt dobra, by była prawdziwa wiadomość.
That's the gospel. And sadly, most people don't know that.
To jest Ewangelia. Niestety większość ludzi tego nie wie.
Hebrews chapter 10, verse 10 says, we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
List do Hebrajczyków, 10 rozdział, 10 werset mówi: jesteśmy uświęceni przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze.
And then in verse 14, it says, for by one offering he hath perfected forever them that are sanctified.
A werset 14 mówi: jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze tych, którzy są uświęceni.
So verse 10 says you were sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Werset 10 mówi, że zostałeś uświęcony przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze, a werset 14 mówi, że jeśli zostałeś uświęcony, a werset 10, że zostałeś przez ofiarę Jezusa, w takim razie zostałeś uczyniony doskonałym na zawsze.
Verse 14 says if you've been sanctified, which verse 10 says you were through the offering of Jesus, then you have been perfected forever.
Kiedy ludzie to słyszą, jest tak, jakby się rozłączali.
And people just, when they hear this, it's like they just disconnect. It's like an overload.
Jakby zostali przeciążeni, jak automat do gry, który się przewrócił i wszystko przestało działać, ponieważ ludzie patrzą w lustro i mówią, to nie jest doskonałe.
It's like a pinball machine that goes tilt and everything just quits working because people look in the mirror and they say, this isn't perfect. I can't be perfect.
Nie mogę być doskonały. Co Biblia ma na myśli?
What does the Bible mean? And they just can't absorb it.
Nie potrafię tego przyjąć.
The simple answer to this is it's your spirit that was made perfect, not your body.
Najprostsza odpowiedź na to jest taka, że to twój duch został uczyniony doskonałym.
Your body's not perfect.
Nie twoje ciało. Twoje ciało nie jest doskonałe.
It's still got its imperfections.
Nadal posiada swoje niedoskonałości.
If you were ugly before you got saved, you're still going to be ugly after you get saved.
Jeśli byłeś brzydki przed zbawieniem, będziesz brzydki po zbawieniu.
That did not change.
To się nie zmienia.
Your mind doesn't instantly change.
Twój umysł się nie zmienia natychmiast.
If you aren't smart before you got saved, you aren't going to be smart after you get saved unless you start renewing your mind and applying yourself.
Jeśli nie jesteś mądry przed zmianą, nie będziesz mądry po zmianie, chyba że zaczniesz odnawiać swój umysł i stosować to.
But in your spirit, you were made perfect.
Ale w swoim duchu zostałeś uczyniony doskonałym i można to udowodnić, ponieważ list do Hebrajczyków, 12 rozdział, 22 werset mówi: lecz podeszliście do góry Syjon i do miasta Boga żywego, do niebiańskiego Jeruzalem i do niezliczonej rzeszy aniołów, na powszechne zebranie, do zgromadzenia pierworodnych, którzy są zapisani w niebie, do Boga sędziego wszystkich, do duchów sprawiedliwych uczynionych doskonałymi.
And you can prove that because over here in Hebrews chapter 12, in verse 22, it says, but you are come unto Mount Zion and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to an innumerable company of angels, to the general assembly and church of the firstborn which are written in heaven, and to God the judge of all, and to the spirits of just men made perfect. Now remember that this is the same book.
Pamiętaj, że to jest ten sam list.
It wasn't originally written with chapter and verse divisions.
Oryginalnie nie został napisany z podziałem na rozdziały i wersety i ponieważ wstawiliśmy je ze względu na referencję, nie ma w tym nic złego, ale ponieważ to robimy, czasami ludzie przechodzą do nowego rozdziału i myślą, to nowa myśl i oddzielne nauczanie.
And because we put those in for reference, there's nothing wrong with that. But because we do it, sometimes people come to a new chapter and they think, well, this is a new thought and it's a disconnected teaching. No, this was written as one letter. It was the same author.
Nie, to zostało napisane jako jeden list, to ten sam autor, ten sam list.
It was the same book. And in just relatively few verses later, he says, it's your spirit that's made perfect.
I kilka wersetów później mówi, że to twój duch został uczyniony doskonałym.
So put this together with Hebrews chapter 10, verse 10.
Połącz to z listem do Hebrajczyków, 10 rozdział, 10 werset.
You've been sanctified and perfected forever.
Zostałeś uświęcony i uczyniony doskonałym na zawsze.
Verse 14, if you've been sanctified, you've also been made perfect.
Werset 14. Jeśli zostałeś uświęcony, zostałeś już uczyniony doskonałym.
What part of you was made perfect? Not your body, not your soul, but it's the spirits of just men who were made perfect.
Jaka część ciebie została uczyniona doskonałą? Nie twoje ciało, nie twoja dusza, ale to duchy sprawiedliwych zostały uczynione doskonałymi.
Man, this is powerful. So anyway, this week I have just devoted all of this to talking about what Is a Christian?
To jest potężne. Cały ten tydzień poświęciłem na powiedzenie, kim jest chrześcijanin.
We've given very basic things. I have a lot more material, but this is the foundation of this teaching on the new you, the Holy Spirit.
Podaliśmy same podstawy. Mam o wiele więcej materiału, ale jest to fundament nauczania Nowy Ty i Duch Święty.
If you don't know Jesus personally, if you haven't had this changed life, you need to call the number that you see on your screen.
Jeśli nie znasz Jezusa osobiście, jeśli nie masz tego przemienionego życia, musisz zadzwonić pod numer, który widzisz na swoim ekranie.
Let one of our people pray with you.
Pozwól, aby ktoś się z tobą pomodlił i zaopatrzył cię w te materiały.
They will also supply you with these materials. If you're already born again, but you want to get this to study, we do have a suggested donation.
Jeśli jesteś już narodzony na nowo, ale chcesz otrzymać je do przestudiowania, mamy sugerowany datek.
We ask you to give something.
Prosimy, abyś coś dał.
It will be sent for any amount.
Zostanie to wysłane za dowolną kwotę, ale jeśli nigdy nie uczyniłeś Jezusa swoim Panem, zadzwoń, pomódl się z nami, wyślemy ci to jako prezent od nas.
But if you've never made Jesus your Lord, call, pray with us. We'll send this to you as our gift. And I tell you what, you will have a transformed life.
Mówię ci, będziesz miał przemienione życie.
Linia modlitewna dla widzów programu Prawda Ewangelii jest czynna od wtorku do piątku od godziny 12 do 18:30, z wyjątkiem dni urzędowo wolnych od pracy. Jeśli potrzebujesz, by ktoś zgodził się z Tobą w modlitwie, zadzwoń pod numer 42 280 78 67 lub napisz na adres info@awmpolska.com.